Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego albumu, albumu takiego wakacyjnego, pozytywnego, napełnionego energią, e, który będzie prezentem od Panny Młodej dla swojej przyjaciółki. Jeżeli chodzi o album, to powstał z połączenia dwóch głównych kolekcji. Są to kolekcje Piątku trzynastego Summertime, to jest taka starsza kolekcja chyba z dwa tysiące siedemnastego roku, i tej nowszej letniej, e, która nazywa się Sunshine. Mm, Wykorzystałam też kilka, dosłownie dwa arkusze kolekcji Paradise od Mintay Papers. Jeśli chodzi o sam album, to ma on wymiary szesnaście i pół na szesnaście i pół centymetra, bok albumu ma siedem i pół centymetra, okładka to jest papier laminowany od Craft O'Clock i to jest ten papier, który jest do kolekcji, mm, Piknik Karoliny Bukowskiej. Najbardziej mi pasował do klimatu tego albumu. Jak widzicie, na okładce jest napis Life is Lovely i to jest, y, napis z Empiku. To jest zestaw takich naklejek, które będą widoczne właśnie w całym albumie. Ja je dodatkowo podklejałam klejem Magic, żeby na pewno trzymały się dobrze i nic nie, żeby nie odpadło. Y, Są bardzo fajne, bo one są pozłacane. To jest taki kolor, y, lekko różowego złota. Tak wygląda ta okładka. Z boku również wykorzystałam te naklejki. A tył jest prosty, z tyłu jest tylko moje logo. Jak widzicie, e, kraftowy papier, więc i środek kraftowy, kraftowe karty w środku, złote narożniki i żółta wstążka. Tak, żeby było do kompletu letnio i pozytywnie. Album pomieści zdjęcia dziewięć na trzynaście i zdjęcia typu Instax. Jeżeli chodzi o te elementy, które tutaj się pojawiają, one są również z Empiku, z takiego jakby zestawu dodatków już wyciętych elementów. Ja go kupiłam chyba w zeszłym roku i bardzo mi pasowały tutaj do tego albumu. Jeśli chodzi o dziurkacz, to jest to dziurkacz Marty Stuart. Chyba już Wam go kilkanaście razy pokazywałam. E, Ta żółta wstążeczka też poka-, e, też, mm, jest użyta w tym albumie w środku. Na pierwszej stronie okładkowej jest mata na zdjęcie, niepodklejone do końca elementy. Można sobie zdjęcie wsunąć. Otwieramy i w środku znajduje się napis. Napis to jest właśnie też ta naklejka, e, z tych naklejek z Empiku. Widzicie, ta końcówka się tutaj tak fajnie błyszczy. To jest taki kolor różowego złota. I w środku znajdują się maty na zdjęcia.
I mamy maty oklejone i nieoklejone. I jeszcze do tego karta. Karta z kolekcji Paradise. Właśnie od Mintay Papers. I ta kieszeń jest naprawdę bardzo podniesiona, więc tych mat zmieści się nam tutaj dużo. Zdjęć również. I tutaj miejsce na kolejne zdjęcie. To jest właśnie ten papier z kolekcji Paradise. Dostałam prośbę, żeby w środku znalazł się flaming i to był w sumie powód, dla którego kupiłam te naklejki z Empiku, bo właśnie był tam flaming i przykleiłam go tutaj od razu. I tu mamy taką książeczkę otwieraną do góry z miejscem na dwa zdjęcia. Na kolejnej stronie wodospad. Wodospad tym razem zrobiony w drugą stronę. Otwieramy w ten sposób i mamy miejsce na zdjęcia. Znowu powtórzyłam ten sam motyw, czyli z resztek papieru, które mi zostały, zrobiłam tutaj wersję ozdobną. To też nie jest podklejone do końca. Można sobie zdjęcie wsunąć. I tak jak już wcześniej wspominałam, ja widziałam to u Kamili Pisarskiej. I mamy miejsce na zdjęcia. Ta część też nie jest podklejona, więc tutaj można albo wkleić zdjęcie, albo zostawić ten piękny papier w liście Monstery. I zamykamy wszystko na magnes. I kolejna naklejka z, z tego zestawu naklejek. Tutaj jest belly band, w którym znajdują się aż trzy maty na zdjęcia. Zdjęcia dziewięć na trzynaście i oczywiście dwie są zwykłe, kraftowe, a jedna jest oklejona. I tutaj też znalazło się miejsce na, tą, na ten element z naklejek. Tutaj mamy napis Unique. Bliźniacze strony Sun and Fun, Adventure Admit One i tutaj mamy otwarcie w ten sposób. I zgodnie z prośbą znalazło się miejsce na zdjęcia z aparatu typu Instax. Tak mi fajnie pasował właśnie tutaj ten arkusz z aparatami Instax. To są takie malutkie zdjęcia, więc ja tutaj dołożyłam takie maty właśnie na te zdjęcia. I tu mamy zrobione w ten sposób. Wkładamy sobie po prostu za te półkola maty na zdjęcia i one się nam tutaj trzymają, a całość zamyka się na magnesik. I druga strona jest dokładnie taka sama, bliźniacza. I tutaj tak samo dwie maty na zdjęcia z Instaxa.
Na kolejnej stronie zdecydowałam się wkleić tylko zwykłą matę i napis Let's do this i taka fajna dziewczyna z drinkiem w kokosie. Także fajnie to wygląda, tak bardzo, bardzo letnia ta kolekcja jest, mm, bardzo fajna. I kolejna mata na zdjęcie i mamy kolejny aparacik tutaj podklejony. I teraz otwieramy sobie tutaj tak. Tu jest miejsce, tu można właśnie też przykleić zdjęcie z Instaxa. Otwieramy w dół. Tutaj jest mata na wklejenie zdjęcia, a tutaj jest belly band. W środku są maty i jest jeszcze karta. Karta, którą można wykorzystać zarówno do wklejenia sobie zdjęcia i do zrobienia zapisków. Można wtedy zdjęcie wkleić sobie z tej strony tutaj i tutaj coś zapisać, albo na odwrót. Tutaj można napisać wtedy zwykłym długopisem, a tutaj wkleić zdjęcie. I tutaj również jest miejsce na zdjęcia z aparatu Instax i złote serduszko z naklejek. Wszystko zamyka się na magnes. Otwieramy i mamy głęboką kieszeń. W środku są dwie maty. Jedna jest oklejona, druga jest zwykła. Te kolekcje dwie, Sunshine i Summertime, bardzo fajnie się razem połączymy, połączyły. Fajnie mi się z nimi pracowało. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście i klasyczna dolna kieszeń z matami i kartą. Na następnej stronie jest znowu mata na zdjęcie. Ten taki bilecik z napisem Smile. To są cały czas te dodatki z Empiku. I otwieramy sobie stronę. I jest napis So worth it, to znaczy, że było warto. I będzie tutaj zdjęcie z lodami wklejone, więc idealnie ten arkusz papieru z, z tymi lodami pasował. I tutaj jest belly band, Close to my heart. I mamy kolejne maty na zdjęcia. Album jest mały, a naprawdę pomieści dużą ilość zdjęć. Te strony też wydaje mi się nie są aż tak bardzo rozbudowane, ale jakoś tak fajnie wyszło, że tych zdjęć naprawdę dużo się tutaj zmieści. Kolejna strona okładkowa, czyli tylna okładka, znowu aparat. No bo dziewczyna, która prosiła mnie o ten album, uwielbia właśnie aparaty Instax. Ten też jest taki podobny w sumie, więc starałam się ich tutaj użyć dość sporo. Jest ta koperta. No i w kopercie jeszcze włożyłam dodatkowe trzy maty i kartę na zapiski. Można sobie tutaj schować zdjęcia, których na przykład nie chcemy pokazywać całemu światu. Jakieś takie bardziej prywatne albo tematy po prostu wykorzystać.
Czy to w innych miejscach w albumie, czy po prostu tutaj sobie trzymać na zapas. No i z elementów e, tych samych takie serduszka. Tak się prezentuje ten album. Wyszedł bardzo pozytywnie, taki jest pełny energii. E, Myślę, że można z, z, w nim zmieścić wiele fajnych zdjęć. Mam nadzieję, że album się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was również bardzo serdecznie do wzięcia udziału w moim konkursie z okazji dwóch tysięcy subskrypcji na moim kanale. Link do tego filmu z konkursem zostawię w opisie na dole. I zapraszam Was również do dołączenia do mojej grupy na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zdecydujecie się dołączyć do mojej grupy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.